Jesteś nietypowym bohaterem. Ja się czuję jak pensjonarka dzisiaj, więc trochę mnie zatyka. Dziewczyny <laughs> też widzę, że... Ale bo staramy się dojść do takiej, trochę znaleźć jakieś punkty w recepcie, jak przetrwać w związku przez wiele lat. Co tobie się udało, pomimo tego, że masz bardzo trudny zawód, jak na...
I bujny charakter.
I bujny charakter i trochę tak, dlatego się trochę ciebie boję, ale i ten <laughs> i to jest, i teraz tak, ja się zastanawiałam, albo te kobiety, które wiążą się z takimi mężczyznami, są po prostu aniołami
Tak.
Święte.
i wiedzą, z kim się wiążą i to jest taka recepta na związek, że nie próbują.
Moja żona nie jest aniołem.
A widzisz, czyli jednak dochodzi do jakichś kryzysów i zastanawiam się, jakie można takie etapy wyznaczyć w związku, jakieś takie sposoby na to, żeby przetrwać w tym związku i żeby być ze sobą.
Jednym z tych etapów jest kochanka lub też kochanek. Ponieważ w długim związku zawsze coś takiego może się zdarzyć. Nie wierz w to, że przez 18 lat być może jakiejś idiotce udało się to przeżyć, nie mieć żadnego skoku na bok. Może takie rzeczy się zdarzają, nie wiem.
No i jak to przetrwać?
Ale no właśnie trzeba to przetrwać.
Ale mężczyznom się nie zdarzają bez kochanki.
No mężczyznom się z pewnością zdarzają. Jednym z etapów takiego długiego małżeństwa jest etap kochanki lub kochanka. Jak to przejdziesz, to przejdziesz wszystko.
A byłbyś w stanie przeżyć coś takiego?
Również sam. No ja przeżyłem akurat, także...
To jest taki cios w ego przecież, czy nie?
Słuchaj, takie rzeczy trzeba, jak umiesz takie coś przeżyć, to przeżyjesz wszystko. A jeżeli nie umiesz takie rzeczy przeżyć, to znaczy, że nie jesteś w stanie przeżyć swojego życia i przede wszystkim nie jesteś w stanie przetrwać w małżeństwie.
No ale
Musisz przełknąć kochanka, nie ma gadania. Lub kochankę.
jesteś w stanie to zrozumieć, tak? Że no tak, jesteśmy ze sobą tak długo, że w sumie rozumiem, należałeś się, tak?
No to mogło się przydarzyć, w końcu tyle tego alkoholu się leje na tych imprezach. Ty jesteś często...
Nie, ale kochanek to nie jest jeden raz.
Ja jako artysta wyjeżdżam, ja jako muzyk bez przerwy gdzieś wyjeżdżam. Moja małżonka ma 150 szans rocznie na to, żeby mi opuścić kantę.
No i
No, w drugą stronę.
No i kto wie, to może wiedzieć. Myślisz, że ci tak powie?
no on... <laughs> Myślę, że nie, ale ona myśli o tobie to samo, że ty wyjeżdżasz i masz tyle samo szans, tak?
No, nie powie. No.
I to jest to, co...
No i tak samo może się to zdarzyć.
Czyli nie chodzi o zaufanie, tylko o zaakceptowanie ewentualności, że może taki
No ale...
Ewentualności, że może coś takiego być.
kochanek być.
I jeżeli bardzo chcesz, to się wypytuj. Może się, nie daj Boże, czegoś dowiesz.
Kamerkę zainstaluj.
No ale to i wtedy należy przyjąć, że to i tak nie ma żadnego wpływu na nasz związek, tak?
<laughs> No. Ja myślę, że po prostu nie powinnaś za dużo pytać.
Jeśli...
Lepiej nie wiedzieć.
Chyba tak. Bo jak się dowiesz, to będziesz musiała z tym żyć.
I się ustosunkować.
Ale to znaczy, że w tobie jest takie przyzwolenie na to, tak? Też jakby, czy...
Że druga strona też może mieć.
Co, to jest nie mydło, <laughs> tak mówią.
O Boże, to jest najgorsze
Ja to
<laughs> Może
powiedzenie.
słyszałam w łagodniejszej wersji, że chłopak nie mydło i się nie wymydli.
nie wymydli się. Po drugie, jesteśmy tylko ludźmi. Po trzecie, jest to rock and roll i widziały gały, co brały. O i wszystko.
No ale ty mówisz o sobie, a ja teraz pytam o tę kobietę, bo zrozumiałam, że takie samo przyzwolenie.
No, ja również, ja też wiem, jaka jest moja małżonka i też wiem, jaka potrafi być. I po prostu czasami nie pytam za wiele. I może to lepiej tak.
Czyli to jest jedna z... Jeśli chcecie być razem,
Czy to jest braterstwo po prostu rozwiązłych dusz?
To nie pytaj za dużo. <laughs>
rozwiązłych
Związek rozwiązłych dusz. Niech ci będzie. Niech ci będzie. Tylko wtedy możesz to przetrwać. No taka byłaś znowu wierna akurat.
Ale komu?
No, ja nie
<laughs>
<laughs> Bo to zależy, tak?
pytam.
Wiesz dlaczego my...
<laughs> Zapytaj sama siebie.
<laughs> Wiesz dlaczego my... Nie, akurat jestem wierna, bo moje związki trwają niedługo. <laughs> Więc dlatego ci tutaj tak wypytujemy, bo to jest właśnie...
Aha. <laughs> No więc co lepsze? No więc co lepsze? Ciągle zmieniać partnera, czy po prostu czasami pozwolić małżonce na kochanka?
Ale czyli jest coś takiego nadrzędnego. Co to jest to coś nadrzędnego, co jest?
Nadrzędnym jest dziecko i w ogóle rodzina, dom, który stworzyliście razem, który pełno jest, wszędzie widać twoją rękę, czy tam rękę małżonki, wszędzie to są twoje dzieci, to są twoje meble, które razem kupiliście.
Dziecko, czyli dla dzieci jesteście. A moje, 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 to jest moje, tak?
No twoje wspólne, nasze. To jest, no. Później co? Później przetniesz to wszystko piłą na pół, łącznie z dziećmi? Tak nie można.
No chyba, że masz czwórkę.
Są ważniejsze. No tak, no jasne. Rozerwij to wszystko tak i poleć sobie z jakąś młodszą małolatą, która też, albo nie daj Boże, nie taką znowu młodą, która też ma swoje dzieci i
Ale podejrzewam, byście...
Mhm.
wychowuj cudze, a twoje będzie wychowywała jakiś kolejny gach, który wcześniej czy później wyląduje z łapą pod kołdrą.
No dobrze, czyli to jest taka trochę instytucja, tak? Że jest ta rodzina, ona jest tą instytucją, ale co między wami, między tobą? Nie wiem, czy już nie, to nie są zbyt intymne pytania, ale...
Nie nazwałbym tego instytucją. Między tobą i żoną jest wszystko to, co między wami jest. Łącznie z tym, o czym się nie mówi.
Aha, czyli tajemnice też są ważne w związku.
Coś tam jest.
Ale ty zasłynąłeś tą wypowiedzią teraz niedawno o tym, wystąpiłeś w takim talk show'le, w którym powiedziałeś, że gardzisz w zasadzie mężczyznami, którzy zostawiają kobiety z dziećmi, są z nimi wiele lat, takie zostawiają.
Tak, tłumacząc to tym, że się zakochali. Tłumacząc to miłością, tak jakby miłość była czymś nadrzędnym. Love is the answer. Love is a question, not an answer. To w ten sposób to można zawsze powiedzieć, porzuciłem żonę i troje dzieci, teraz zdychają z głodu, ale co miałem zrobić? Przecież ja się zakochałem. A jeżeli się no słabe, ale tak wszyscy mówią.
No to słabe jest.
Ale czyli to jest kwestia odpowiedzialności.
Miłość to jest najważniejsza rzecz na świecie. Można przed sądem powiedzieć rodzinnym czy jakimśkolwiek innym. No bardzo przepraszam, ale się zakochałem. I to wyjaśnia wszystko. Wszystkie dziewczęce piosenki są właśnie o tym, że najważniejsza jest na świecie jest miłość. Jeśli tak, porzuć swoje dzieci i pozwól dobierać się im następnemu gachowi, który również powie, że kocha twoją byłą żonę.
Hmm. No dlatego my tak rozróżniamy zakochanie od miłości, bo miłość mamy za tą trwalszą cechę, a zakochanie za to uniesienie, które właśnie sprawia, że ludzie robią
Ot i wszystko. To...
Pożądanie.
No więc zrób sobie skok w bok, siedź cicho i wracaj do domu.
niemądre rzeczy. Zapiszę to sobie.
Ale to jest Maciej Maleńczuk wersja bardzo konserwatywna, naprawdę.
Niech ci będzie.
<laughs> Nie?
To taki dziwny, pokrętny konserwatyzm to jest.